I'ma make you pump like that. Make you pump that.
Stablecoin Binance traci kapitalizację rynkową o dwa miliardy dolarów w przeciągu miesiąca. W tym tygodniu kapitalizacja rynkowa B U S D sięgnęła piętnastu przecinek trzy miliarda dolarów, co oznacza spadek o dwa miliardy w porównaniu z grudniem. Biały Dom wzywa Kongres do zwiększenia wysiłków w zakresie regulacji kryptowalut. Urzędnicy administracji Bidena wezwali w piątek Kongres do rozszerzenia uprawnień organów regulujących w celu nadzorowania branży kryptowalut. Nowe przedsięwzięcie Amazona. Firma podobno pracuje nad aktywami cyfrowymi, które do wiosny mają zasilić rynek N F Ts. Prokuratorzy federalni twierdzą, że Sam Bankman próbował wpłynąć na zeznania świadków i proszą sąd o zakaz komunikacji z obecnymi i byłymi pracownikami F T X i Alameda Research. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują mój kanał na YouTubie.